Żadnego cudu nie ma, żadnego trudu nie ma, dam tylko znak oczyma, on już wszystko wie. Żadnych zaklinań nie ma i wypominań nie ma. Nic przecież go nie trzyma, chce to dobrze, a nie chce to nie, ale chce. Żadnych humorów nie ma i żadnych sporów nie ma i na nic się nie zżyma, tylko z ręki je. I sam mi wszystko poda i zawsze w domu zgoda, bo na to jest metoda. Moja mama przed ślubem nauczyła jej mnie, że pierwszego dnia po ślubie od razu go w łeb, że pierwszego dnia po ślubie od razu go w łeb. My to wiemy, to po prostu codzienny nasz chleb, że pierwszego dnia po ślubie od razu go w łeb. I kocha mnie, szanuje mnie, całuje mnie za to, że dostał w łeb ten pierwszy raz we właściwy czas. Do ślubu on mądrzejszy, do ślubu on ważniejszy, do ślubu wszystko umie, wszystko lepiej wie. Do ślubu taki duży, niech tylko brwi zachmurzy. I już się nie oprę dłużej, chcę to dobrze, a nie chcę to nie jak sam chce. Do ślubu ja malutka, do ślubu ja cichutka, do ślubu łagodniutka, za nim choćby w grób. Do ślubu wszystko znoszę, co znoszę, to rozkoszę. Do ślubu grzecznie proszę, oczki spuszczam, podnoszę, a potem ten ślub. I pierwszego dnia po ślubie od razu go w łeb. I pierwszego dnia po ślubie od razu go w łeb. Nie drugiego dnia po ślubie, to za późno, tylko trzeciego. Pierwszego dnia po ślubie, póki świeży ten chleb. I kocha mnie, szanuje mnie, całuje mnie za to, że dostał w łeb ten pierwszy raz we właściwy czas.
Kolejna uczennica Justyny, Ania Wróbel. Jest równocześnie także klasyka polskiego kabaretu. Ania opowie nam, że taka głupia to ja już nie jestem. No zobaczymy, o co chodzi.
Jak on mi mówi, że go świat w ogóle drażni, że w środowisku on się czuje źle, że ze mną jedną chciałby być w przyjaźni, to chętnie mogę, bardzo proszę, czemu nie? Jak on mi mówi, że jest strasznie sam, że do nikogo nie ma wprost otworzyć ust. To ja bym chętnie z nim chodziła tu i tam, a dlaczego przy ten mnie dotyka w biust? To taka głupia, to ja już nie jestem może głupia, ale taka to już nie. I zaraz się domyślam, czego on chce. A jak poszłam z nim do kina, to dlatego, że grała Sylwia Sydney. A jak ona grała? A potem on powiedział, żeby pójść do niego, że on obrazki różne ręczne w domu ma. Obrazków nie miał, tylko tapczan tam gdzie śpi i czyja nuzia. Tak się pyta, że niby nie wie czyja. I różne inne części także ścisnął. Nerwowy strasznie był i w końcu krzyknął: Gieniu! Bo ja u Gienia jestem. Powiada, tak nie może być. Ja nie chcę cię mieć pierwszy na sumieniu. Chcesz nietkniętą być? Powiada, idź. To taka głupia, to ja już nie jestem może głupia, ale taka to już nie. I skoro raz już tu jestem, skoro nie jest mi źle z tym, to przepraszam, to już trudno, to niech tknie.
Gdyby po tej piosence, która będzie teraz, udało nam się skończyć ten przegląd, to już pierwsze trzy nagrody byłyby rozdane. Ale nie, podobno wszyscy chcą śpiewać. Szanowna nasza tutaj koleżanka, która przyjechała do nas z Leszna, Paulina Chrastek, urodzona w Lesznie, a mieszka albo śpiewa w Kątach. Na zaśpiewanie. A więc Paulina Chrastek, która wykona piosenkę Na pierwszy znak. No.
Trudno serce okłamywać, bo mądrzejsze jest niż ty. Trudno sercu się sprzeciwiać, gdy wyrywa się i drży. Jeszcze nie wiesz, kto on taki, ten twój miły, ten twój ktoś. A już serce daje znaki, że się w życiu stało coś. Pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten. Drugi znak, słodki lek. Trzeci znak, piosenki dźwięk, co się wplata w sen, słodki sen. I jeszcze oczy zamglone pokaż. Wtedy na pewno wiem już, że kochasz. Pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten słodki sen.
Bardzo stylowo przez chwilę, ale widzę w oddali bardzo dużo chętnych do zabrania tutaj tych wolnych miejsc, zajęcia. Bardzo proszę. Bardzo proszę w wykonaniu Natalii Janowskiej. Nosi tytuł Pomimo roli i została zaczerpnięta z repertuaru kabaretu Foto. Kabaretu który był jak gdyby pierwociną kabaretu Hrabi, a kabaret Hrabi z kolei był tak uprzejmy, że prowadził naszą trzecią Akademię Błaznów, która się odbywała 3 lata temu w Ostrowskim Centrum Kultury. I kabaret Hrabi zaszczepił wśród ostrowskich adeptów sztuki estradowej potrzebę śpiewania. Natalia Janowska.
Był, był, był. Już go nie ma.
Pomimo roli, jaką spełniał on, taki przystojny był tamtej wiosny, chociaż porzucił mnie jak zwykły złom. Bo ja trochę ważę. Nie mogę mu zarzucić nic, prócz tego, że okazał się zwyczajnym chamem, bo nie poznał się na mnie. Kapitał uczuć lokowałam weń. Zamiast pomnażać go, on defraudował go, lecz żalu przecież nie powinnam mieć. Nie wróci już, więc po co żal? A jednak mam, że taki cham pomimo wiosny sponiewierał serce me. Na niego przecież spoglądałam tak, o tak, o tak. Dałam mu wszystko, co w oczach miałam. Teraz mi w oczach tylu rzeczy brak. Tylu rzeczy brak. Bo on je wziął i poszedł w świat. Nie mam już nic, nie mam ani łzy, ani szkiełko tak, które zabrał mi. Cóż znaczy miłość dla kogoś jak on? Mężczyznom wierzyć nie wolno wcale. Nie będę wierzyć chłopom już. A co? Wróciłby znów wierzyć, a gdzież? Już więcej nie zakocham się. Albo zakocham. Ale bardzo niechętnie.
Szanowni Państwo, mam tylko taką prośbę, jeżeli można organizować. A teraz zobaczymy i usłyszymy duet Zofia Banaszak i Remik Nadolski wspólnie w piosence Pchła i Słoń.
Kocham cię,
Kochasz mnie,
kocham cię.
kochasz mnie.
Twa uroda, wdzięk i powab, chociaż pchła to marny owad, zniewoliły mnie.
Rada, że mnie słoń pokochał, lecz nie jestem taka płocha, zastanowić muszę się.
Kocham cię,
Kochasz mnie,
kocham cię.
kochasz mnie,
To dopiero będzie żona, od trąby do ogona, cały płonę, kocham cię.
kochasz mnie,
Kocham cię.
kochasz mnie. Twoja trąba oraz ogon odczarować owszem mogą, ale trochę boję się, wszystko w tobie takie duże. Czy ten ogon mnie nie znuży, gdy namiętność znudzi się?
Kocham cię.
Kochasz mnie,
Kocham cię.
kochasz mnie,
Duże także piękne bywa, będziesz ze mną płoszczęśliwa, tylko dłużej, nie dłużej, nie. Ja dla ciebie wszystko zrobię, będę nosił cię na trąbie, pieścił drobne stopnie dwa. Kocham cię.
kochasz mnie,
Kocham cię.
kochasz mnie. Wzruszasz, słoniu, mnie okropnie, ale czy to jest roztropnie tak od razu kipieć się?
Mej decyzji nic nie zmieni, muszę zaraz się ożenić, albo chociaż tylko mieć.
Kocha mnie,
Ja cię chcę.
on mnie chce.
Kocham cię.
Kocha mnie,
Ja cię chcę.
on mnie chce.
Na bis.
Miłość nie zna granic i to wykonanie naprawdę było brawurowe. A teraz zaprosimy na scenę, można powiedzieć, już taką klasyczną aktorkę kabaretową z kabaretu Dziura się wywodzącą. Kabaret Dziura działa Na terenie całej Wielkopolski, a nawet i większych regionów. Wszędzie jest bardzo ciepło przyjmowany. To, można powiedzieć, autorski kabaret Zofii Dragan, którą za chwilę tutaj usłyszymy w autorskiej piosence pod tytułem A ja bym chciała.
Telewizję oglądać bardzo lubię dzień cały, oglądać lubię jeszcze bardziej, no bo program wspaniały, on ją kocha, ona jego, piękny pałac jest do tego, jest Mercedes, no Prus i służąca ściera kurz.
Wróć się, Kaśka, bo ci żyto już.
A ja bym chciała, żebyś ty, Stachu, dla mnie siał róże pod lasem na piachu, przywiózł te róże traktorem różowym.
Kaśka, wdojca krowy!
A ja bym chciała, a żebyś ty, Stachu, dla mnie te róże na polhejder na piachu, choć pół hektara, no nie bądź taki.
No kurde, trzeba zrobić oprysk na maki, no.
Ach, oprysk. W telewizji wciąż mówią o urodzie i modzie i ja mam wszystko, co trzeba, z tyłu, z boku i w przodzie, o kobietach i o dietach, i o cudnych toaletach, że makijaż, że fryzury, perfum, dekolt, pereł sznury.
Kaśka, chodź no do obory, przetkać rury.
A ja bym chciała, niech Stachu pamięta, kupić mi suknię od Yves Saint Laurenta.
I kogo?
Piękny bucika mnie zabrać na taniec.
A, ubierz gumioki, bo woda na łące.
A ja bym chciała, byś Stachu czasami przywiózł mi z targu choć bluzkę z frędzlami, w papiurze w serca dorożki latarnie.
<laughs> Durno, kręcisz te frędzle w sieczkarnie, no i w PHP.
W telewizji to mówią, że prawdziwy mężczyzna ma mieć hobby po pracy, by w nim kwitła tężyzna, tenis, biegi, gimnastyka, potem wiersze i muzyka, może polować na kaczki, albo chociaż zbierać znaczki.
Właśnie zbieram drobne na dwie fajrantów paczki. Możesz dołożyć? Bo tak podrożały.
A ja bym chciała, abyś Stachu wieczorem podyskutować przed telewizorem o tych hobby i o Polityce.
Na kolację to mi zrobię jajecznicę, bo dawno nie było. No.
Oj, ty mnie wcale nie słuchasz, Stachu. Choć leci horror, drżę cała ze strachu. On do niej mówi, kocham cię, ptaszku.
Wyłącz to plazma i już!
W zasadzie racja, Staszku. Staszku!
No, jakie warunki się szykują. Można na siedząco? Fajnie. Szanowni Państwo, kolejny wykonawca. Adam Strużyński ze Świerczyny koło Leszna. Chłopak ma dopiero 17 lat, już widzieliście go Państwo, ale nie powiedział słowa na scenie, dlatego jeszcze o piosenkę pod tytułem What a Hund de. Po angielsku napisał. A ja w angielskim nie jestem dobry, wiem tylko, jak po angielsku brzmi, ile by dzięcioł mógł narąbać drzewa, gdyby dzięcioł umiał rąbać. No to jest proste. How much wood na woodchuck chuck na woodchuck wood and wood. A tutaj piosenkę zapowiem po polsku. Ach, jakiś piękny jest ten świat.
Widzę niebieskie drzewa i nagie róże. Widzę, jak więdną dla mnie i dla kogoś tam. I myślę sobie, jaki wspaniały świat. Widzę zielone nieba i różowe chmury. Światło po imprezie, ciemność po kacu. I myślę sobie, jaki wspaniały świat.
The colors of a rainbow, so pretty in the sky, are also the faces of people going by.
Chyba nowa tęcza. Taka fajna. Jest także na twarzach przechodzących ludzi.
I see friends shaking hands, saying, how do you do?
Widzę wyciągających kumpli, pytających What's up?
They really say, I love you.
Tak naprawdę mówią: stary, spadaj stąd.
I see babies crying.
Znowu coś widzę,
I watch them grow. They learn much more than I'll never know.
ale mi się nie chce tłumaczyć co.
And I think to myself,
I myślę sobie,
what a wonderful world.
jaki wspaniały świat.
Yeah.
Tak.
And I think to myself, what a wonderful world.
I myślę sobie, jaki wspaniały świat.
To jest piękny na początek trawy. O, jak jestem daleko strasznie. Halo, halo, halo. Trochę bliżej? Dobrze. Tak, to chyba miało być odzwierciedlenie tej dziury, tego kabaretu Dziura, który wcale z takiej strasznej dziury nie pochodzi, bo z Bukówca Górnego. To jest naprawdę piękna miejscowość w Wielkopolsce Południowej. Jeśli tam Państwo jeszcze nie byliście, to warto się wybrać, zwłaszcza na jedną z imprez organizowanych przez ten znakomity, doceniany w całej Polsce kabaret. Za chwilę usłyszymy piosenkę pod tytułem Tam daleko ze słowami Zofii Dragan, z muzyką tradycyjną, ludową, w wykonaniu wspaniałego męskiego tercetu. Będą to Tomasz Skorupiński, Ryszard Sobecki i Tomasz Kiciński.
Coś kiepsko wyglądasz. Aha, chory jestem, u doktora byłem. I co? No i co? No nie wiem co. Powiedział mi, że nie wiem co mi jest, ale że to wszystko bez alkoholu. I co teraz? No nie wiem, powiedziałem, że przyjdę później. No jak będzie trzeźwy. Ale mnie suszy. A?
Niebo skąpi suchej ziemi kropli deszczu. Niebo skąpi szczęścia biednym, tak jak my. Ukochany, to jest nasz ostatni jadol. Pozostały nam zaledwie łyki trzy.
Tam daleko jest Islandia, Czy Irlandia?
A nie Holandia?
Tam zarobię na godzinę euro 6.
A, 8.
10.
Przyślę list, a wtedy ty przyjedziesz do mnie.
To jo?
Lepiej wyślij SMS-a.
Będziemy w pubie piwo pić i frytki jeść.
No a nie pod sklepy.
Do suchych pysków.
Już tylu ludzi wyjechało z naszego puebla.
No i moja staro też.
No i moja, i zostawiała mnie bez środków do picia.
Bez litości.
Wprawdzie opieka społeczna dała mi węgiel, ale nikt nie chciał odkupić.
Szwagier Zygi to pojechał do tej Hagi.
A, to w Niemcach.
W Szwajcarii, głuchu.
2 miesiące, 3000 miał na łeb.
Euro?
Franków szwajcarskich.
A żeńszlicha to się dostał do Zuricha.
A, do Szwajcarii.
Austrii, ćwoku.
Po tygodniu słowo daję, otwarł sklep.
Jak to zrobił?
Normalnie łomy.
<laughs> Jutro, chłopy, my jedziemy nie do Hiszpanii.
Espania, Espania.
My na obcej ziemi ciężko pracować.
Oj.
Tam w Hiszpanii jest co roku winobranie.
Winobranie Hiszpania.
A na winie to wiadomo, trzeba się znać.
Oj, trza.
A na winie to wiadomo, trzeba się znać.
Lepszych speców nie znajdziecie.
Nie, nie.